Cześć, jestem Agnieszka.
Cześć, jestem Ania.
Jacek.
Pragniemy Was zaprosić na galę inauguracyjną jedenastej edycji programu Akademia Przyszłości, która odbędzie się dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące trzynastego roku o godzinie czternastej trzydzieści. Będzie pan Kleks, a Ty?
Na gali będzie wiele atrakcji. Oprócz tego, że będzie pan Kleks, dzieciaki otrzymają indeksy sukcesów i zeszyty zwycięzców. Jacku, Jacku?
Czy jesteście ciekawi, jak wygląda życie tutora z pers- jak wygląda życie w akademii z perspektywy tutora? Co nieco zdradzi Wam na pewno ten oto kalendarz, który będzie do odebrania już właśnie w najbliższą sobotę.
Śpiewamy? Będzie, będzie zabawa, będzie się działo.
Będzie suchy lód.
Akademia Przyszłości.
Uczymy wygrywać.
Będzie, będzie się działo.
Będzie się działo.